Przygotowani przez czas Wielkiego Postu i świętowanie Triduum Paschalnego, przeżywamy wielkanocne święta, nie pierwsze w naszym życiu. Mamy za sobą doświadczenie minionych świąt, ale też i minionych dni bezpośrednio przygotowujących nas do tego czasu. I myślę, że w każdym z nas jest bardzo głęboka świadomość tego, jak ważne jest to świętowanie. Mamy świadomość tego, że świętowanie zależy od tego, w jaki sposób się do niego przygotujemy. I ta logika jest bardzo ważna także w odniesieniu do wartości całego naszego życia. Kolejne święta wpisują się w ten proces udoskonalania naszego życia, wzrostu, także tego duchowego i religijnego. Kolejny raz przeżywając święta wielkanocne, mamy okazję zgłębić tajemnice, które one przywołują. Dla nas, chrześcijan, najistotniejsze. Niezwykle wymowne i niezwykle głębokie, zwłaszcza będące lekarstwem na bolączki współczesnego świata, współczesnego człowieka, bo uczą nas przekuwać nawet największe nieszczęścia w zwycięstwo, bo życie zwyciężyło śmierć, łaska, zmartwychwstanie zwyciężyło grzech. I zwłaszcza teraz, kiedy widzimy wielką bezradność świata wobec palących problemów, epidemii, wojen, jeszcze bardziej dostrzegamy, jak niezwykłą rolę odgrywa bogata, dobra, mocna, duchowa kondycja człowieka. Od niej tak wiele zależy. Świat dobrobytu, w którym przychodzi nam żyć, sprawił, że wiele rzeczy przeliczaliśmy na pieniądze. Wiele rzeczy materializowaliśmy, obliczając, co trzeba zrobić, żeby poradzić sobie z tym lub z tamtym. Czas świąt wielkanocnych i te doświadczenia, które nam towarzyszą, pokazuje, że trzeba w tych kalkulacjach uwzględnić także troskę o ludzkiego ducha, troskę o naszą wiarę. Przywołując te niezwykle ważne i brzemienne dla dziejów całej ludzkości wydarzenia, bo przecież na nich opieramy także liczenie lat w naszym kalendarzu, warto uświadomić sobie, że one są też przełomowe, a przynajmniej mogą być przełomowe dla każdego z nas. W tym ogromną rolę odgrywa nasza odpowiedź na te wydarzenia. Można mieć wokół siebie wspaniałych przyjaciół, cudownych ludzi kochających nas, a z tej miłości nie skorzystać. Można mieć w zasięgu ręki cudowną książkę, wspaniały film, doskonałą muzykę, sztukę, ale nie skorzystać z tych walorów, które one w ludzkie życie wnoszą.
Potrzebna jest odpowiedź. Dlatego życzę z całego serca, by ten czas świąt wielkanocnych, między innymi z tego powodu też czas wolny od zajęć, od pracy, był dla nas czasem, który wykorzystamy na danie odpowiedzi temu, który nas umiłował do końca, który za nas umarł, ale co jeszcze ważniejsze, otworzył nam bramy nieba i dla nas zmartwychwstał. Niech to będą prawdy, które nie tchną jakąś li tylko historią, ale będą dla nas rzeczywistością, którą każdy z nas odkrył przez ten czas Triduum i Wielkiego Postu, który odkryliśmy w spowiedziach przedświątecznych, przeżywanych rekolekcjach. A teraz niech da o sobie znać jak najbardziej intensywnie w przeżywaniu radości paschalnej. Życzę z całego serca, aby ten czas świąt wielkanocnych był dla nas także czasem, w którym odkryjemy wartość wiary we wspólnocie, we wspólnocie bliskich nam osób, we wspólnocie tych, z którymi stanowimy dom, z których stanowimy rodzinę, którzy są naszymi przyjaciółmi, bliskimi, z którymi ten czas przeżywamy. Właśnie dzięki temu mamy okazję jeszcze bardziej doświadczyć, że wiara jest skarbem, który nie tylko domaga się dzielenia, ale jest też skarbem, który im bardziej się go dzieli, tym bardziej się w każdym z nas mnoży. Chciałbym też gorąco w kontekście naszej polskiej rzeczywistości życzyć, aby to doświadczenie wiary pomnażanej w gronie bliskich osób było odniesione także do szerszego kręgu ludzi, do społeczeństwa, do tych, z którymi stanowimy ten polski dom. Byśmy odkryli także ogromną rolę w odniesieniu do drugiego człowieka w dzieleniu się tym darem pokoju i miłości, który płynie z pustego grobu. Uwierzmy w to, że można przezwyciężyć podziały miłością, szukaniem tego, co nas łączy. Odkryjmy jeszcze bardziej wartość tego, co ludzi do siebie zbliża, by w ten sposób przezwyciężyć to, co nas wszystkich drażni, denerwuje, czego w rzeczywistości wszyscy nie chcemy, co ludzi dzieli. Trzeba znaleźć na to lekarstwo. W czasie świąt wielkanocnych mamy ogromny zasób tego duchowego dobra wiary, który właśnie prowadzi nas w stronę tego, co łączy, w stronę tego, co buduje. Świąt pełnych wiary, międzyludzkiej miłości, także otwartej na tego, który przyszedł z nieba, a teraz do nieba wraca, zmartwychwstając. Z całego serca życzę wszystkim błogosławionych, pełnych pokoju świąt wielkanocnych.